Chcemy pokazać Kraków z pięknej strony, opowiedzieć Kraków historią wspaniałych, inspirujących kobiet. Rozpoczniemy plenerowym widowiskiem 12 czerwca, na które wszystkich bardzo serdecznie zapraszam, żeby poznać kobiety Krakowa, poznać, zaprzyjaźnić się i zobaczyć ich oczami te wszystkie przemiany kulturalne, społeczne, które miały miejsce, przemiany w życiu artystycznym, jak był tworzony i współtworzony Kraków kobietami.
Ten sposób opowiadania o historii Krakowa poprzez właśnie postaci kobiet to jest swego rodzaju coś nowatorskiego, coś innego i też na pewno świetna okazja, żeby podróżować z kobietami po Krakowie i po różnych okresach. Balet Cracovia Danza przygotowuje to wydarzenie całodniowe Szlakiem Kobiet Krakowa, czyli jest odpowiedzialny za scenariusz, za reżyserię, także za wykonanie spektaklu pod tytułem Kobiety Krakowa – Historia i Legenda, który jest to spektakl ruchowy, taneczny, pantomimiczny, więc opowiada w taki sposób obrazkowy historię kobiet Krakowa, ale są też i te legendarne, od królowej Wandy po te najbardziej znane w XX wieku, czyli Wisławę Szymborską, Halinę Czerny-Stefańską, ale jest Janina Kraupe, jest też oczywiście Ewa Demarczyk i Anna Szałapak.
W ramach programu Nie dajemy się pandemii przygotowaliśmy jeszcze bardziej bogaty program dostosowany oczywiście do obowiązujących przepisów na wiosnę, lato, jesień 2021. Od kultury przez sport po koncerty. Koncerty jak na razie na zewnątrz. W sumie trzy sceny. Jedna mała scena we foyer areny i dwie sceny na zewnątrz w Arenie Garden i tu kontynuacja projektu Areny Garden oraz projekt Arena Lato, scena na parkingu, gdzie zobaczymy między innymi Kasię Nosowską. W ramach Areny Garden będzie bardzo bogaty program dla dzieci i dorosłych. Będzie można nauczyć się wielu, wielu dyscyplin sportowych. Lekkoatletyka, piłka nożna, badminton i tak dalej, i tak dalej. Zapraszam bardzo, bardzo gorąco do Areny Garden, Areny Lato na koncerty, do przeżywania wielkich emocji tak sportowych, jak i kulturalnych.